Dzień dobry, siemanko, cześć, z tej strony najlepsza polska dziennikarka i jest z nami najlepszy polski tiktoker, szalony reporter. Co pan tutaj robi, co pan nas sprowadza w te piękne fejmowe strony?
Proszę pana, głównie poczęstunek catering, który okazał się jednak nie tak dobry, jak oczekiwałem. Krewetki polecam, napoje mniej, nie było coli zero.
I nie było chyba pora również.
To jeszcze nie była pora na porę, ale właśnie bardzo mnie to zawiodło.
Dobra, ale teraz tak naprawdę, Tomku, co cię tu sprowadza? Czy będziesz jakąś walkę planujesz na Fame MMA, czy co to robisz?
Wiesz co, próbowałem <clears throat> jedną walkę z cieniem, ale dostałem w pierdol. <laughs> Więc na razie, kurwa, muszę przynajmniej z cieniem wygrać w parterze. Ale nie taki serdecznie mój kolega, z którym ostatnio prowadzę kanał, bardzo dobry kanał, Szalony Tancula, mnie zaprosił tutaj na przyjazd i fajnie się tu czuję. Nawet jedna osoba ze mną zrobiła zdjęcie, nie, ze trzy, ale jedna osoba ze mną zrobiła zdjęcie, która później udzielała wywiadów, czyli to była znana osoba. Nie wiem, tak było, tak było, tak było, tak było.
Nie wiem, no to była znana, nie znam jej, ale to jest znana osoba. Fajnie to zabrzmiało.
<laughs>
Powiedz mi, bo jesteś pierwszy raz, nie? Na konferencji Fame ogólnie.
Tak.
I co, tu coś cię zdziwiło? Coś wyobrażałeś sobie, że to tak wygląda? Jak to wygląda od tyłu? Wiesz, bo tak naprawdę w konferencji Fame'u to jest tak jakbyś, jak ja sobie kiedyś wyobrażałem, jak wygląda Allegro, to jak jedziesz na giełdę samochodową, tam jest kurwa wszystko, tam te końcówka giełdy samochodowej.
Nie, trochę mnie, tak. Tam.
I to właśnie jak sobie wyobrażasz, jak wygląda YouTube, to właśnie jest mniej więcej to, tak wygląda YouTube. Tu są wszyscy kurwa z YouTube'a.
Nie, trochę mnie zdziwiło. Zdziwiło mnie to, że tu jest kurwa jak w ulu. Myślałem, że to jest spokojnie, bo jak się widzi tutaj, jak teraz nas widzicie, ściankę i tutaj wycięty fragment, to tak wygląda spokojnie, jakby przygotowane, a tu po prostu jeden koło drugiego, tak jak widziałem ciebie, dosłownie się z Arka sobie zabierali ci od wywiadów.
A tu najebane jeden koło drugiego.
Pewnie wydzierali, kończył jeden, to już dwóch stało.
Tak, po.
Tu jest jeden wielki ul, jeden koło drugiego, nie da się przejść, każdy się...
Czy jakiego Arka jestem? Ja jestem Monia, przecież co ty do mnie mówisz?
A, dobrze.
Co ty do mnie mówisz?
<laughs> Ale Monia też Arka zawierała. Nie, jeden wielki ul, strasznie dużo ludzi. No i ci tacy, którzy kupili bilety, takie małolaty, takie on jest zmielone, zachwycone i robiące też z Arkiem zdjęcie.
Tym wszystkim tak, no to jest...
A reszta tutaj pewniaki, youtuberzy, kupę konfliktów i w ogóle z tym się przywitasz, to ten już jest zły, tamten jest dobry i tak dalej.
Dobra, tym miłym akcentem kończymy ten wywiad. Pozdrawiam was serdecznie, to byłam ja.
I ja. Mamy to.
Jest dźwięk?